Sprawdźmy ten wers Drake'a. Jakby to powiedział Kendrick: "When I see you with sexxy red, I see two bad bitches, I'm afraid you might pop ass with them." Będę z wami szczery, nie wiem, jak w ogóle nawet brzmi tutaj zwrota Sexxy Red, bo skipowałem do Drake'a tylko. I też tak słuchałem strasznie pobieżnie.
I say who?
Ale jeżeli też mam swoją opinię na temat Sexxy Red i jej muzyki dać, nie rozumiem trochę fenomenu. W sensie, okej, jeżeli chodzi o brzmienie na przykład tego ski, no to to jest dość catchy, jeżeli chodzi o refren. Cała reszta jej piosenek pozostawia według mnie wiele do życzenia. Wiadomo, że muzyka teraz to bardziej image niż muzyka, ale ta muzyka no jednak kurwa dość mocno odstaje.
Ooh, baby. Yeah, babe. Babe, I love you.
Man!
You my everything. I wrote this for you, baby. Babe, I love you. You my everything. I'm your main bitch. Fuck away.
I wiecie, co jest najgorsze? Ja teraz to powiedziałem i teraz wszyscy powiedzą tak, tak, racja, rzeczywiście, no nie brzmi to najlepiej, ale gówno. Minie sześć miesięcy, będzie miała topowy album przez feature'y, przez kurwa produkcję tej Kifa, przez całą promocję zrobioną przez jej wytwórnię i później będzie: ty nie rozumiesz fenomenu, ty masz chuja w uszach, jest, masz zamkniętą głowę, idź sobie posłuchaj kurwa Tupaka i Bigiego, jak lubisz stary hip-hop, bo Sexxy Red celowo śpiewa off-key, celowo kurwa fałszuje, bo to jest teraz nowy styl. Tak samo jak było z, z tymi, co nawijali off-beat, kurwa, z Blueface'ami i innymi, nie? Wypadali z bitu jak jebana dziwka, a później nie, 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 przecież to jest taki nowy styl. No nie wiem, no ja nie lubię aż takich udziwnień muzycznych. Ja rozumiem, że trzeba szukać innowacji, no ale kurwa jednak te zasady muzyczne sztywne, typu don't go off key, be on beat, jakby one są po coś jednak, kurwa. Nie znasz się, wydajesz kiedyś płytę, nie? To nie odzywa się, no ta, no ta.
We, we both in fast cars
W sumie człowieka też nigdy nie zamordowałem, więc może nie powinienem mówić, że to jest złe, nie?
and we switching lanes. When I'm away from you, you always on my brain. Nigga, we go together. Tell them hoes we go together. It's
Ja zawsze twierdziłem, że ten new wave rapu kobiecego to gówno, ale nowa piosenka Ice Spice jest dojebana. Ja wszystko od Ice Spice jest według mnie totalnym gównem. Kropka. Nic do tego nie dopowiem. No ale sprawdźmy jej najnowszą piosenkę. To nie jest samplowane z tego? Z y, Big Seana? Big Sean? Tak on miał?
Hot box in the V like, give me a light. Fat ass so the pants fit tight. Yeah. Take a man, I'm getting him right. Yeah. Big knock like, why would I fight? Hot box in the V like, give me a light. Fat ass so the pants fit tight. Yeah. Take a man, I'm getting him right. Yeah. Big knock like, why would I fight? Big knock like, I'm not a fighter. Big ice, I don't need a writer. My man calling
Inaczej, beat ogólnie produkcyjnie spoko, ale dalej, wiecie, co mi tu nie pasuje? Ice Spice. <laughs> Nie no, ona jest tragiczna, ale wiadomo, pokaże praktycznie pizdę całą na, na scenie i będzie git.
me baby. I'm a spoofy like
You Know Miles wciąż lepszy? Nie no, You Know Miles to jest akurat y, aktualnie czołówka hip-hopu światowego, więc to nie ma co nawet porównywać. Think you the shit, bitch, you not even a fart. O takich linijkach nawet mi się nie chce gadać. A ten Munch na przykład, tej najpopularniejsza piosenka, która ją do mainstreamu chyba w sumie wbiła.
You thought I was feeling you? That nigga a munch. Nigga eat it, he ate it for lunch.
Nie rozumiem.
Bitch, I'm a baddie, I get what I want.
Nie rozumiem, jak ludzie mogą tego nieironicznie słuchać.
Like, you thought I was feeling you?
Słuchać?
That nigga a munch.
Słuchać, no tak, dobrze powiedziałem.
Nigga eat it, he ate it for lunch. Bitch, I'm a baddie, I get what I want. Like,
Jeżeli chodzi o teledysk, rozumiem fenomen. Jeżeli chodzi o muzykę, moje uszy bolą. Dobra, ale zobaczmy.
Nigga, we go together. Tell them hoes we go together.
Nigga, we go together. Tell them hoes we go together.
Fantano ocenił Sexxy Red na jakieś osiem na dziesięć?
Nigga, we go together.
O kurwa, patrzcie ten Drake efekt. trzydzieści tysięcy dislike'ów tylko przez feature.
Tell them hoes we go together.
Damn.
He, he protect me.
To taka zagraniczna fagata, ta Ice Spice?
Let them pistols bang. If you fuck with me, go tattoo my name. I like to spoil him, and he do the same. I think we soulmates, you my twin flame. Tell them hoes that she did.
No nie wiem, no mi, tak jak mówię, no mi wokalnie to nie leży. Nie chcę tak głupio hejtować, chcę temu dać szansę, no ale kurwa, no...
I don't get fucked up and he cute. It turn me on when he pull up on me in that coupe. They be asking what is we, I'm like my whoopty whoop. He be telling me he love me and I love him too. I only knew him for a week, but I swear this my boo. I might let the nigga trap me, bitch, my summer through. But I don't even give a fuck, do anything for you.
No nie potrafię tego na poważnie słuchać, no przecież jak wchodzą kurwa te chórki, jak wchodzi ta panorama, you're my everything, no kurwa, stary. Ja zrozumiem wiele. Jakby przez długi czas byłem hejterem mumble rapu, ale przekonałem się. W którymś momencie byłem w stanie zrozumieć, okej, to, że nie jesteś w stanie zrozumieć dziewięćdziesiąt procent piosenki, ale jest zajebista produkcyjnie i wokalnie przynajmniej wbijają się w beat i potrafią się wstrzelić w skalę piosenki, the least they can fucking do. Spoko, rzeczywiście da się z tym zrobić kreatywne rzeczy. Przesadzony autotune. Też kiedyś nie byłem fanem jeszcze w momencie, jak T-Pain królował jako kurwa ten autotune king. Praktycznie jedyny artysta, który tak notorycznie używał tego tuna strasznie przekręconego. No ale coś takiego, typu jakieś celowe nawijanie offbeat, teoretycznie celowe, bo dużo ludzi broni kurwa po prostu wacków, bo to jest taki styl. Odnoszę wrażenie, że to wcale nie jest kurwa celowe. Może przynajmniej na początku, może po czasie próbowali lecieć na tej fali. Weź to wyłącz, nie no, chcę, chciałem zobaczyć, jak całość piosenki brzmi, bo chcę też tego Drake'a jeszcze raz przesłuchać.
Nigga, we go together. Tell them hoes we go together. Nigga, we go together. Tell them hoes we go together.
Yeah. Give me the pussy, I'm bullying shit. Hit from the back and I'm pulling your shit. I had some smoke in the city, I wanted to see it, but baby, I couldn't just dip. You know the time when we on, my niggas start lurking and tying their hoodies and shit. Soon as this shit get resolved, I turn the librarian for you, I'm booking that shit. Let's do it.
Okej.
Regular, I love you, let's do it.
Ktoś, ktoś dobrze mu napisał. Nie najgorsza linijka.
Show the love to the city, I promise, so let's get the fuck out Saint Louis. Maybe we go to Saint Lucia. I've been there, so I'll introduce you. Or maybe you go to Saint Martin with me if these niggas take break and quit starting with me. Maybe we go to Saint Kitts. If you ain't obedient, call it splits. Then maybe we call it an accident. You slip, you trip, you fall on my dick. Why you love me still a mystery. Me and the surgeon got history. I changed a lot of girls' lives for real. They need a new body, they hitting me. Hey, B B L Drizzy, they want a new body, they asked me for it. The last one, John, he did it for free cause I sent over so many past ones for him, but red. Don't even worry about all of that shit. Just keep it natural for him, I swear. I got a passion for you, I swear. I got attraction for you, I swear.
Yeah. You think I'm a bachelor, girl, but I swear you ain't get your masters, but I still breaking your back in the master bedroom, I swear. You sent a pic in them shorts, and I had to send you a caption like I was there. You the hood bitch in my dreams, sexy girl, you just asked for me and I'm there.
Wiecie, wiecie, co mi nie pasuje w nawijce Drake'a tutaj? On próbuje połączyć te dwa style, w sensie Drake od zawsze był tym takim babiarzem, robił popówy dla, dla zdesperowanych lasek, nie no, żartuję, ogólnie taką bardzo kobiecą stronę hip-hopo popu i tutaj znowu wrócił jakby do tego, ale jednocześnie próbuje, wiecie, he's acting tough, że, że dalej nawiązuje do tych beefów, jakby kurwa był nie wiadomo kim. Kłóci się jakby ten imidż jeden z drugim ze sobą, odnoszę wrażenie. Jedyne, co jest dobre w tym kawałku, to ten B B L Drizzy Beat. Nie no, Tay Keith to ogólnie jest mega dobry producent. A z tego co wiem, to on chyba całość tego albumu produkował. Możliwe, że tam jeszcze jacyś inni producenci do tego byli, ale, ale głównie on to on się tym zajmował, nie? Drake to Taylor Swift może... Y, Drake to Taylor Swift, ale może N-worda mówić? Nie no, może, może nie do końca. Taylor przynajmniej sama pisze teksty. Może nawija o gównie i robi trzysta piosenek o nieudanym związku, ale przynajmniej napisała sama. Właśnie. Co się stało, kurwa, z J. Colem? <laughs> Nie wiem, czy to oficjalnie już wyszło, ale wy słyszeliście to, kurwa? To musi być gdzieś na topce.
Grippy. I call her that cause it's grippy. She thinking that hip, she a hippie. And she thinking the lips, she gon' lick me. And she sending a flick when she hit me. With a kissing emoji, she missed me. When she see me, she said she gon' strip me. She gon' chew on this stick like it's Wrigley's. Mm, yeah. Believe it or not, like Ripley's. She said she was gay until I slayed. Now she strictly. As soon as she pays, I'm on the way. And I be showing up quickly. On the highway, I'm doing a hundred and fifty. Like, I gotta get you up out of them Vickies. Mm. Like, so good, I just had an epiphany. It's grippy and wet, you know I'm a vet, but you making me feel like a rookie. How you made me tap out so swiftly, but I'm back for the second round victory. I remember I saw you on Fifth Avenue with your homie Sabrina and Tiffany. I was thinking like, damn, your
Co się stało z J. Colem po tym beefie? I teraz ja mam pewną teorię, no bo teoretycznie on się zbliża do rolloutu albumu, który się nazywa Fall Off. Ale czy to jest na tyle przekminiona? Znaczy w sumie to, to nie jest jakaś turbo wymyślna, niekonwencjonalna kampania marketingowa, ale może rzeczywiście, bo J. Cole umie w teksty. A tutaj mam wrażenie, że to było napisane tak, żeby celowo było chujowe. W sensie momentami ten... Nie, no nie jest, nie jest dobry ten rhyming scheme, nie, co ja chciałem powiedzieć, kurwa. No nie, no jest to, jest to średnie w chuj. Strasznie taki płytki, szczególnie. Rymy też nie jakieś turbo wybitne. Nie ma to jakiegoś głębszego przekazu, no jest to, kurwa, jakby na siłę zrobione chujowo.